To już długo było po kwarantannie, jak przylecieliśmy z Londynu, także musieliśmy się gdzieś tam po podwórkach wałęsać i nareszcie taka wiadomość, no i że przyjazd do Cetniewa, do naszej kolebki, gdzie tam z tyłu sławy są na ścianie, to jest zaszczyt tu przyjechać. Byliśmy tam w Londynie na kwalifikacji i te kwalifikacje w połowie zostały przerwane. Te kwalifikacje, które zostały rozpoczęte w Londynie, mają być dokończone na drugi rok, gdzieś tam jest powiedziane, że w marcu. W Londynie to najbliżej był Damian Durkacz, bo jeszcze miał stoczyć jedną walkę. Gdyby wygrał, to już by miał kwalifikacje.
Jedna walka mi została, to z Węgrem, prawdopodobnie w marcu mi się wydaje. No nic, to ciężko trenujemy i oby to się udało się dostać na tą olimpiadę. Najwyraźniej tak miało być, no tak mi się wydaje, ale no co, teraz mam czas, będę starszy po prostu i będzie lepiej. No ja dwa razy dziennie trenowałem, teraz jest właśnie taka możliwość, że jest internet i tam różne treningi wrzucają różne osoby, więc ja sobie poradziłem i to siłowo, i czy to na przykład poszkoliłem się właśnie w takiej tematyce jak dietetyka i w ogóle, więc wydaje mi się, że ta kwarantanna też dla mnie na plus wyszła. Nie ma co narzekać naprawdę, bo jesteśmy całą kadrą i miałem takie możliwości, tu w klubie trenowałem, wiadomo jak to chłopaki, ale tu jednak jesteśmy całą kadrą, całą drużyną i to jeden drugiego tutaj napędza, więc nie mogę narzekać na warunki, bo jest wszystko w porządeczku. Każdy był nakręcony właśnie, że w tym roku, ja tam też maturę odpuściłem z matematyki, miałem pisać, też mówię, odpuszczam wszystko, bo ten rok jest najważniejszy, a to trochę plany pokrzyżowało, ale no wydaje mi się, że jestem młody i to po prostu będzie jak dla mnie na plus po prostu ten przyszły rok, bo tej jakby męskości bokserskiej nabiorę i więc wynik jakiś powinien być.
Nie można było trenować w żadnych klubach, także każdy sportowiec, który ma już tam jakieś zaplecze doświadczenia, wie, jak się z tym obchodzić i treningi w plenerze rozwiązały tą pandemię, można powiedzieć. W kontakcie nic nie mieliśmy możliwości zrobić, także nie było sparingów, nie było pracy w parach, także skupiliśmy się na bieganiu na jakichś tam workach, czy właśnie jak pan mówi w gruszce, czy nawet mówię, no nawet na salę nie można było wchodzić, jedynie nam plener zostawał do trenowania. Tutaj przeważnie najczęściej przebywamy. Mamy dużą salę, duże dwa ringi, także najlepiej tutaj nam ten teren do trenowania pasuje na pewno. Są kwalifikacje, jedne są kontynuowane dalej do końca, a drugie dalej jest rywalizacja w wadze i dalej będziemy walczyć o ten wyjazd na kwalifikacje. Bardzo wysoko wiadomo, jest kilka osób w wadze, także trzeba być w 100% przygotowanym na każdego i na każdym zgrupowaniu dawać coś z siebie 100%.